Od 2025 roku e-faktura stanie się obowiązkowa. Co jako osoba zatrudniona musisz wiedzieć o e-fakturach, dowiesz się z tego materiału. Wiele osób myśli pewnie, przecież wysyłam faktury elektroniczne od dawna, wystawiam faktury i wysyłam je jako PDF do moich klientów. Już korzystam z e-faktur. I to częściowo prawda. PDF to oczywiście forma e-faktury, ale definicja tego, czym jest e-faktura, ulegnie zmianie. W przyszłości sama faktura PDF nie będzie już wystarczająca, a faktury papierowe w ogóle nie będą akceptowane. Oznacza to, że od przyszłego roku wprowadzane są przepisy, które określają, jak musi wyglądać faktura. Do tej pory nie było jednoznacznych regulacji dotyczących sposobów wystawiania faktur, choć przepisy mówiły, jakie informacje muszą być zawarte na fakturze, jak dane wystawcy, odbiorcy, opis produktu, usługi, cena czy stawka podatku VAT. Dotychczas brakowało przepisów określających dokładny sposób wystawiania faktur. To się teraz zmienia. Od teraz obowiązywać będą przepisy, które precyzyjnie określą strukturę faktury. Zmiany te są częścią inicjatywy Unii Europejskiej, której celem jest usprawnienie systemu raportowania VAT i automatyzacja księgowości. Dzięki temu mamy szansę na bardziej zautomatyzowaną księgowość w przyszłości. Nowa definicja e-faktury oznacza, że będzie to faktura w formie elektronicznym umożliwiającym przetwarzanie automatyczne zgodna z normą Unii Europejskiej EN 16931. Dlaczego to ważne? Obecnie istnieją już formaty e-faktur, takie jak ZUGFeRD czy XRechnung. Takie faktury wyglądają bardziej jak zaszyfrowane dane niż tradycyjna faktura. To formaty XML lub połączenie PDF z XML. Dane na fakturze muszą być umieszczone w określonych miejscach. To pozwala na łatwe przetwarzanie przez systemy, ponieważ każda informacja jest zawsze na tej samej pozycji. Od 1 stycznia 2025 roku będziesz musiał wystawiać i odbierać faktury w takim formacie. To jest istotne. Musisz być gotowy na odbiór takich faktur, co w praktyce oznacza, że wystarczy adres e-mail. Natomiast jeśli chodzi o wystawianie faktur, będziesz potrzebować odpowiedniego oprogramowania do ich generowania. Są jednak wyjątki. Nowy format faktury dotyczy tylko transakcji B2B, czyli faktur między firmami. Jeżeli będziesz wystawiał faktury dla klientów indywidualnych, nie musisz używać formatu e-faktury. Wyjątkiem są także faktury na małe kwoty do 250 euro oraz bilety przejazdowe. Dla większości firm zmiany nie wejdą w życie od razu. Przewidziano okres przejściowy na lata 2025-2026. W tym czasie można nadal używać tradycyjnych formatów faktur, takich jak PDF czy faktury papierowe. Od 1 stycznia 2027 roku obowiązkowe stanie się stosowanie nowego formatu dla firm z obrotem powyżej 800 tysięcy euro. Pozostałe firmy będą musiały się dostosować do 1 stycznia 2028 roku.
Zmiany te mogą wydawać się znaczące, ale mamy jeszcze sporo czasu na przygotowanie się do nich. Dla samozatrudnionych to głównie kwestia wyboru odpowiedniego oprogramowania księgowego, które będzie wspierać nowy format e-faktur. Programy księgowe takie jak LexOffice już teraz pracują nad wdrożeniem nowych funkcji. Jeśli korzystasz z LexOffice, nie musisz nic dodatkowo robić. Oprogramowanie zajmie się wystawianiem faktur zgodnie z nowymi przepisami. Jeśli masz pytania dotyczące e-faktur, śmiało napisz w komentarzu, a ja postaram się odpowiedzieć lub stworzyć kolejne wideo wyjaśniające najczęstsze wątpliwości. Jeśli potrzebujesz rekomendacji dotyczących oprogramowania księgowego, konta bankowego czy wsparcia doradcy podatkowego przy zmianie, znajdziesz je w opisie poniżej. Do zobaczenia.